Tak jak w piłce jest, jeżeli się jest liderem, no to jednak wszystkie zespoły <clears throat> się nastawiają na nas i ten zespół się ewidentnie na nas nastawił. Zamknęli się z tyłu, zagrali tak zwany autobus, a nasi chłopcy sobie po prostu nie radzili z tym przejściem, tak. Strzeliliśmy po rzucie karnym w drugiej połowie bramkę zaraz na początku drugiej połowy. Dawid Sacz strzelił bramkę i skończyło się później tak, że za bardzo chcieliśmy strzelić drugą bramkę, otworzyliśmy się, poszła jedna kontra, wyrównali na 1-1, a końcówka to tak było, że praktycznie cały czas na ich połowie próbowaliśmy strzelić, oni tylko wybijali. No i taka jest piłka nożna, no niestety jest tylko 90 minut, jedna piłka i dwie bramki, no jak się nie strzela, nie wykorzystuje, to niestety nie można też wygrać tego meczu. Mieliśmy bardzo duże problemy kadrowe, ponieważ brakowało tak naprawdę 7 zawodników z pierwszego składu, spowodowane wyjazdami, chorobami, egzaminami, które dzisiaj też mieli i no, musieliśmy się wzmocnić też zawodnikami z drugiego zespołu, no i to oczywiście miało jakiś tam wpływ, ale uważam, że ci zawodnicy z drugiego zaliczyli bardzo dobry występ i dziękuję im, że byli, bo tak to byśmy nawet o 11 nie mieli.